Rzadko używane wyroby ze srebra zawsze pokrywają się warstwą patyny. Jest jednak na to rada i to nie jedna. W tym filmie pokażę Ci, jak szybko i skutecznie wyczyścić srebro. Pierwszym ze środków czyszczących jest pasta do zębów. Zwykła pasta do zębów jest bardzo popularnym środkiem do czyszczenia srebra. Wystarczy nanieść na bawełnianą szmatkę trochę pasty i pocierać nią wyrób ze srebra. Najlepiej zastosować najzwyklejszą pastę, bowiem pasty wybielające zawierają specjalne mikrogranulki, które mogą porysować powierzchnię. Innym ze środków świetnie czyszczących jest kola. Wystarczy zanurzyć w niej przedmiot i pozostawić na około pół godziny. Po wyjęciu wystarczy dokładnie przepłukać wodą. Do czyszczenia srebra możemy również użyć folii aluminiowej i soli. Aby wyczyścić srebro, przygotuj naczynie. Następnie na jego dnie połóż folię aluminiową, a na nią wszystkie srebrne przedmioty. Całość zalej gorącą wodą z solą i zostaw aż do momentu wystygnięcia wody. Na koniec dokładnie wypłucz wszystkie przedmioty. Czyszczenie srebra popiołem jest bardzo starym i sprawdzonym sposobem. Aby wyczyścić srebro popiołem, należy na mokrą szmatkę nanieść odrobinę popiołu i pocierać nią srebrny przedmiot. Warto pamiętać, aby zastosować tylko popiół z drewna, a nie z węgla, gdyż może on porysować powierzchnię czyszczonego przedmiotu. No i ostatni ze sposobów to po prostu użycie środków chemicznych. Na rynku jest bardzo duży wybór różnego rodzaju środków chemicznych służących do czyszczenia srebra. Ich zaletą jest wysoka skuteczność i zarazem niska cena, z reguły bowiem kosztują około dwudziestu do trzydziestu złotych. Link do przykładowych środków możesz znaleźć w opisie filmu. I to wszystko. Jeśli mój film Ci się spodobał, zachęcam do subskrypcji, do zalajkowania, no i oczywiście zapraszam na moją stronę.